Wszystkie funkcjonalności tego panelu omówiliśmy jednak w osobnym materiale, do którego link znajdziesz w opisie tego wideo. Wróćmy więc do zakładki Dashboard. Zwróć proszę uwagę, że kolejną nowością na naszej platformie jest możliwość wykupienia płatnej subskrypcji, dzięki której zyskujesz dwadzieścia procent zniżki na wszystkie opłaty handlowe oraz możliwość stakingu, dzięki któremu możesz otrzymać odsetki w danej kryptowalucie za to, że trzymasz ją we wskazanym portfelu. W przypadku naszej platformy odsetki te mogą wynieść nawet osiem procent w skali roku. Aby skorzystać z wymienionych funkcji, musisz jednak posiadać Gecoiny, czyli tokeny użytkowe naszej platformy. Aby je zakupić, wejdź na stronę I C O geco one. Link do niej znajdziesz w opisie. Następnie załóż nowe konto, bądź jeżeli już takowe posiadasz, zaloguj się. W prawym górnym narożniku wybierz Kup G E C. Następnie wybierz walutę oraz podaj, ile Gecoinów zamierzasz kupić. Jeżeli zdecydujesz się na płatność w B T C, w kolejnym kroku zostaniesz przekierowany do terminala Paycox kropka i o. Wybierając z kolei płatność w euro, Twym oczom ukażą się dane rachunku bankowego, na który należy zrobić przelew. Pamiętaj, by w tytule przelewu podać swój adres e-mail i nazwę użytkownika. Po zweryfikowaniu płatności tokeny pojawią się na Twoim koncie. Aby wykorzystać je jednak do wykupienia subskrypcji, musisz jeszcze przetransferować je do swojego portfela na platformie Geco one. W tym celu wybierz zakładkę Wypłaty w menu po lewej stronie. Następnie powróć do zakładki Dashboard na platformie Geco one i skopiuj adres portfela do depozytów w G E C. Adres ten wklej w odpowiednim polu na stronie I C O geco one i dokonaj transferu wszystkich posiadanych Gecoinów. Bardzo ważne jest to, abyś przy pomocy jednego transferu przesłał wszystkie posiadane Gecoiny. Koszt takiej transakcji wynosi bowiem osiemdziesiąt pięć dolarów. Wychodząc jednak naprzeciw naszym użytkownikom, bierzemy ten koszt w całości na siebie, więc dokładnie tyle, ile Gecoinów zakupiłeś, tyle będziesz mieć do dyspozycji na platformie Geco one. Następnie wróć na platformę Geco one i przy pomocy posiadanych już Gecoinów wykup subskrypcję. Gratulacje! Od teraz możesz w pełni korzystać z wszystkich funkcji na naszej platformie. Jeżeli chciałbyś skorzystać z funkcji stakingu, wybierz właściwą zakładkę w menu po lewej stronie. Następnie wybierz kryptowalutę oraz czas, na jak długo zamierzasz zamrozić swoje środki. W zależności od tego okresu Twoje oprocentowanie wahać się może od pół do nawet ośmiu procent. Następnie podaj jeszcze tylko wartość środków, które zamierzasz zamrozić i zatwierdź swój wybór. Jak widzisz, poniżej pojawił się Twój aktualny staking oraz informacja, kiedy dobiegnie on końca oraz jaki będzie Twój zysk z tego tytułu. Kolejną z nowości dostępnych na naszej platformie jest program afiliacyjny, dzięki któremu możesz zarobić dodatkowe środki. Twoje wynagrodzenie z tego tytułu wynosić będzie dwadzieścia procent wartości prowizji handlowych poniesionych przez znajomych, którzy zarejestrują się używając Twojego kodu polecającego. To już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Powodzenia! Witaj w Geco one!